Cześć, jestem Zuza i witam Was na kanale Dania bez recepty. Dzisiaj kontynuujemy naszą serię Gotowe kontra domowe. Tu mam już danie gotowe, jak widzicie. Dzisiaj na tapetę wjeżdżają pulpeciki. Coś, co nam kojarzy się z wakacjami, z wyjazdem pod namiot. Spróbujemy to odtworzyć w domowej, może bardziej, może smaczniejszej wersji, to się okaże. Zapraszam. Co potrzebujemy do naszych wspaniałych pulpetów? Przede wszystkim mięso. Mięso. Ja się, ja się zdecydowałam na mięso wieprzowo-wołowe. Zasugerowałam się tym, co mamy w daniu gotowym i tak było napisane na słoiku, że jest to mieszanka wołowo-wieprzowa, więc mam tutaj czterysta gram mięsa mielonego wołowego i czterysta gram mięsa wieprzowego. Wzięłam szynkę wieprzową, żeby jednak to mięso było troszeczkę chudsze, nie było, żeby nie było za dużo tłuszczu. Tutaj mam też pokrojoną już posiekaną natkę pietruszki. Dodam to do mięsa, żeby nadać fajnego koloru i fajnie kontrastowało z sosem. No dobrze, co jeszcze potrzebujemy? Jedną cebulę, łyżkę koncentratu pomidorowego, tu mam dwa ząbki czosnku, cukier i przyprawy. Przyprawy: papryka słodka, pikantna, sól, pieprz. Nic więcej, podstawowe, takie bardzo yy, ogólne przyprawy. Tutaj, żeby zagęścić nasze pulpety, żeby ten pulpet się kleił, nie do podniebienia, ale żeby się kleił w całe w kuleczki, mam kaszę. Można użyć zamiast kaszy po prostu bułki tartej, bądź, bądź innego rodzaju kaszy, <laughs> ewentualnie ryżu. No dobra, ja mam kaszę kuskus, dlatego że też w naszym gotowym przepisie była użyta kasza. Ja wybrałam kaszę kuskus, dlatego że kasza kuskus jest drobna i dużo lepiej nam sklei całość. No to żeby się jeszcze kleiło, to jajeczko standardowo, żeby tą masę nam elegancko zlepić w całości. Od czego zacznę? Zacznę trochę niestandardowo, bo nie zacznę od mieszania mięsa, tylko zacznę od podsmażania cebuli. Chciałabym, żeby ta cebula w pulpetach nie była taka chrupiąca i świeża, więc ja ją najpierw troszeczkę zeszklę na patelni i... I co? No, no pokażę Wam to przede wszystkim. Nie będziemy, nie będę opowiadać, będę pokazywać. Lecimy. Dwie łyżeczki ym, oleju zwykłego rzepakowego i cebula. Ale poczekam, aż się ten olej nagrzeje. To pokażę Wam jeszcze, jak, się, jak sprawdzić, czy olej jest już gotowy. Patelnię w olej wlaliśmy, nie wiemy, czy to już ten jest moment, żeby wrzucać cebulę, żeby nam się podsmażyła, więc wystarczy nam dosłownie kropla wody puszczona na patelnię. Jeżeli ona, moczę palce, spryskuję patelnię. Jeżeli patelnia skwierczy, to znaczy, że to jest moment odpowiedni, że temperatura jest odpowiednia i to się już tam zacznie ładnie piec.
Więc wjeżdża cebula. Ja do cebuli lubię dodać od razu przyprawy. Czemu dodaję to na tym etapie? Dlatego, że ciepło, które, y, o, które od patelni bije, wybije smak y, naszych y, przypraw. Przede wszystkim jest to charakterystyczne w papryce. Papryka, jak się ją wrzuci na rozgrzaną patelnię, nada takiego wędzonego posmaku. Trochę zmniejszę, bo widzę, że nam tutaj cebula szaleje i skwierczy. Ok, jest zmniejszone. Dodaję przyprawy. Tak przypomnę, papryka słodka, pikantna, sól, sól i pieprz. Nic więcej. Cebula jest na patelni obtoczona przyprawami. Trochę się zrobiło sucho na tej patelni, więc ja dodam troszeczkę jeszcze oleju. Minimalnie. I ładnie ta cebula przybiera kolor przypraw i przechodzi smakiem. Dobra, cebula nam się zszkliła, wymieszała się z przyprawami. Dodam teraz na tym etapie dwa ząbki czosnku. Dodaję go dopiero teraz, żeby on nie zrobił się gorzki, bo podprażony czosnek niestety przybiera tego gorzkiego posmaku, więc ja go jeszcze podgrzeję, żeby nie był zbyt intensywny i wtedy ściągniemy całość z ognia i poczekamy, aż przestygnie. Już będziemy mogli dorzucać do mięsa całość i formować kulki. To jest dosłownie dwie minuty na ten czosnek. Odkładamy kuchenkę i zajmujemy się mięsem. Mięsko mamy, co dodajemy? Dodajemy naszą kaszę, czyli coś, co nam to całość zlepi i nada innej konsystencji. <laughs> Kasza ugotowana. Nie no, to jest kuskus, jak go dotknę, to się zaraz rozwali. I wbijamy od razu jajo. Całość przemieszam, w tym czasie troszeczkę wystudzi mi się cebula i zaraz dodam cebulę do całej naszej masy. Trzeba się trochę ubrudzić w kuchni. Ok, cebula przestudzona i dorzucamy do mięsa. I na tym etapie mamy już gotową mieszankę mięsną. Będziemy formować klopsy. I teraz tak, w formowaniu kulek jest pełna dowolność. Jeżeli chcecie, możecie zrobić ich wiele małych, drobnych na jeden kęs. Jeżeli nie, to możecie zrobić jednego wielkiego pulpeciora podsmażonego z każdej strony. To już jest wasza interpretacja i yy, szalejcie po prostu, szalejcie.
Dobra, ja umyję sobie ręce po formowaniu naszych pulpetów. Patelnia się grzeje, wlewamy olej i smażymy. Na moją patelnię, ja ją wykorzystuję tą patelnię, nie umyłam jej po smażeniu cebuli, bo ten aromat no i tak wykorzystywany jest w środku mięsa, więc do sosu też nam nada fajnego posmaku. Lecimy. Najpierw dwie łyżki standardowo oleju, rozgrzejemy go i będziemy smażyć mięsko. Podkręcimy temperaturę, żeby ładnie te pulpety się zarumieniły, bo potem jak je zalejemy sosem, to chcemy, żeby one utrzymywały ten fajny kształt. To co? Zobaczmy, jak tam nasz pulpet. O, ładnie się już rumienią, to znak, że można je przewrócić na drugą stronę. Jak te pulpety nam się podsmażą, to ja je zaleję bulionem. Nie mówiłam o tym wcześniej, bo to nie jest rzecz obowiązkowa. Nie musicie mieć bulionu. Możecie wykorzystać zwykłą wodę, e, bądź rozrobić w kubku kostkę rosołową z wodą. E, ja mam bulion, który lubię mieć w domu, zawsze robię z resztkowych takich warzyw, które zostały mi. E, gotuję dzień wcześniej, mrożę porcjami, wykorzystuję do różnych potraw jako sos lub jako zalewa. Bardzo praktyczna, bardzo przydatna rzecz, polecam. Dołożyłam pulpety, które mi zostały. Za pierwszym razem nie zmieściło mi się całe mięso, ale trzeba pamiętać o tym, że podczas obróbki termicznej mięso się obkurcza, więc spokojnie potem możemy dołożyć nasze porzucone pulpeciki. Jak widzicie, moje pulpety już są ładnie zarumienione z każdej strony. Teraz zaleję je bulionem i na chwileczkę dosłownie je przykryję, żeby się poddusiły i wewnątrz to mięso skruszało się i ugotowało. I nastała cisza. Mięso zamilkło. Przykrywamy i co? Czekamy. Dobra, pulpety nam się gotują od dziesięciu minut. Czas na pomidory. Czas zmienić kolor tych pulpetów. I teraz właśnie sobie uświadomiłam, że na początku nie powiedziałam o pomidorach. Ja wykorzystuję pomidory w puszce kupione w całości, pokroiłam je i wymieszałam z tym sosem, który został w puszce. I wyszła mi taka ładna masa. Tym wszystkim zaleję nasze pulpety. I właśnie to robię. Nie martwię się o duże, za duże kawałki pomidora, dlatego że pomidor podczas procesu gotowania rozpadnie się. Żeby nadać jeszcze głębi tego smaku, wykorzystam ostatnią rzecz, która nam została, czyli łyżkę koncentratu pomidorowego. Dorzucę, to też nam troszeczkę podbije ten kolor i przyciemni na ładny, ciemny czerwony.
Trochę tutaj rozmieszam. Pulpety gotują nam się w sosie pomidorowym. Teraz chciałabym jeszcze go troszeczkę doprawić, dlatego że pomidory bardzo lubią cukier. Zresztą jak każdy owoc. Więc troszeczkę osłodzimy nasz sos. Dosłownie łyżeczka cukru. On się ładnie rozpuści w sosie. Na początku myślałam, że będziemy ten sos zagęszczać, dlatego że w daniu gotowym, które mamy, ten sos jest dość gęsty tutaj, więc myślałam, że będzie taka potrzeba. Teraz widzę, że nasz sos jest odpowiednią, ma konsystencję, nie ma takiej potrzeby, żeby zagęszczać go zasmażką, ale wydaje mi się, że yy, przydałoby się trochę tłuszczu. Tłuszcz jest świetnym nośnikiem smaku, więc yy, ja tutaj mam dwie łyżki zwykłego masła. Dorzucę też, żeby nadać yy, takiego maślanego posmaku całości. I całość przykrywamy i czekamy. W międzyczasie zrobię sobie porządek na stole i tak naprawdę już będziemy mieć produkt końcowy, który tylko przyozdobimy, wyłożymy na talerz i porównamy. Zobaczycie, jak mi to wyszło i porównamy sobie z tym daniem gotowym. Okej, patrzcie, jak pięknie nam się tutaj bulgocze sos, jak tutaj wszystko to wrze, te pulpety, to mięso się już tam gotuje. Więc teraz wyłączymy kuchenkę i pokażę Wam moje pulpety. A teraz je wyłożę na talerz, przyozdobię i spróbujemy je. Wykładamy. Wyłożę też pięć pulpetów, żeby była dokładnie ta sama proporcja. Mój sos jest trochę rzadszy, ale jak mówiłam, nie chciałam go zagęszczać żadną zasmażką. Teraz natkę pietruszki, która mi została, bo połowę wsadziłam do mięsa, połowa mi została, to teraz przyozdobię tylko górę i to już będzie na tyle. Te pulpety możecie oczywiście podawać z czym chcecie, z jakimiś zapychaczami, kasza, ryż, ziemniaki, co Wam tylko przyjdzie do głowy. Tylko grubo tak przesiekałam, przyozdobiłam. Teraz najważniejsze, czyli próbowanie. Zróbmy sobie tu miejsce. Znaczy, ja se zrobię. Widać różnicę. Przede wszystkim w pulpetach gotowych widać, że to jest formowane mechanicznie, że tutaj kształt tego pulpeta jest bardzo symetryczny. U mnie jest to widać, że typowo domowa robota, takie małe kulfonki. Dobra, to co? Najpierw gotowy. Pokażę Wam, jak piękny jest ten pulpet, jednolity, gładziutki. Pozwolę sobie zjeść pół tylko z tego.
Zaraz to omówię. Teraz spróbujmy drugiego pulpeta. Mój pulpet się trochę bardziej rozpada, ale no jest to naturalne. Pulpety gotowe są bardziej kremowe, bardziej zbite. Jest to taka bryłka jednolita. E, nie trzeba używać zębów, żeby to jeść. Są trochę słodsze od moich pulpetów. Moje pulpety są za to, mają taki kwaskowe podbicie. Najprawdopodobniej jest to związane z pomidorami w puszce i są zdecydowanie bardziej pikantne. Ja na takie akurat miałam ochotę, dlatego dodałam dużo tej papryki pikantnej i zostawiają taki fajny, pikantny posmak na języku. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobało, że sami spróbujecie odtworzyć ten przepis w domu i przekonacie się, które danie jest lepsze, gotowe czy domowe. Zachęcam również do subskrybowania, komentowania i może zaproponujcie mi, jakie kolejne gotowe danie mogłabym przyrządzić. Dzięki bardzo, do zobaczenia, cześć!